Trzynastka wbrew powszechnej opinii nie okazała się pechowa, bowiem właśnie takie miejsce zajęliśmy, warto podkreślić, na 314 powiatów. Jest to, myślę, bardzo, bardzo dobry wynik. Co prawda jest to delikatny spadek w porównaniu z rokiem 2021, ale mimo wszystko to jest bardzo dobry wynik, bowiem z kwotą 1625 zł per capita, a więc na jednego mieszkańca uplasowaliśmy się, tak jak powiedziałem, na 13. pozycji. Tutaj Pismo Samorządowe Wspólnota taki ranking publikuje co roku. Jeżeli chodzi o metodologię tego rankingu, to w zasadzie jest ona niezmienna od lat. Tutaj twórcy rankingu intencjonalnie pomijają dochody z dotacji celowych, bowiem jak twierdzą, wpływ wielkiej jednorazowej dotacji inwestycyjnej potrafi wywindować samorząd, a więc te wyniki nie są obiektywne. Natomiast to, co jest uwzględniane niezmiennie, to dochody własne i otrzymywane subwencje.